Dzień dobry, Łukasz Kwaśny, reprezentuję Wydział Leśny, kierunek Gospodarka Przestrzenna. Zapraszam Państwa dzisiaj na zajęcia w sali jednej z czterech sal komputerowych, gdzie prowadzimy zajęcia z teledetekcji i fotogrametrii na kierunku Gospodarka Przestrzenna. Dlaczego teledetekcja, dlaczego gospodarka przestrzenna? Z czym to jest związane? Generalnie sam obraz jest najłatwiejszy dla nas w interpretacji. Jak mówi stare chińskie przysłowie, jeden obraz jest wart więcej niż 1000 słów. Stąd ten obraz jest bardzo łatwy dla nas do interpretacji. Możemy dzięki niemu bardzo szybko pozyskać informacje dotyczące wielu zjawisk, które się w przestrzeni odbywają, a jak wiemy, w kontekście gospodarki przestrzennej ta przestrzeń jest dla nas najważniejsza. W potoku studiów, jak i na całym kierunku skupiamy się na bardzo interdyscyplinarnym podejściu do zajęć. Bardzo staramy się, aby te studia w pełni kompleksowo przeprowadzić z pełnym sukcesem dla studenta. Te zajęcia, które odbywamy w czasach pandemii, w żaden sposób nie odbiegają od tego, co przedstawiamy i udostępniamy studentom w ramach zajęć dydaktycznych. Tak naprawdę z sali komputerowej bardzo sprawnie przenieśliśmy się do zasobów internetowych i za pośrednictwem różnego rodzaju platform udostępniamy zarówno materiały, jak i soft do studentów, tak aby w każdym możliwym momencie mogli z tych materiałów korzystać. Co robią studenci na tych zajęciach? Tak naprawdę analizują te wszelkiego rodzaju dane obrazowe, które zbieramy już od lat, które są łatwo dostępne, które są udostępnione za pośrednictwem różnych platform od poziomu satelitarnego, lotniczego, aż po segment bezzałogowców. Te różnego rodzaju dane mogą wykorzystywane być do różnego rodzaju monitoringu zjawisk o charakterze przestrzennym. Te zjawiska często związane są ze zmianami klimatu, które obserwujemy i chcielibyśmy, aby poprzez dostęp do tych narzędzi, do tych materiałów studenci mogli na bieżąco być skonfrontowani z różnego rodzaju problemami natury przestrzennej, z którymi przyszło im się zmierzyć w przyszłości. Segment w ogóle ten teledetekcyjny jest związany z przygotowaniem samych studentów do pozyskania, przetwarzania, udostępnienia danych. Tych danych może być bardzo dużo. Bazujemy tutaj na różnego rodzaju sensorach pracujących w paśmie widzialnym, jak i w innych pasmach, których nie widzimy swoim narządem wzroku, ale dzięki sensorom cyfrowym możliwe jest wykorzystywanie różnego rodzaju zobrazowań, często nierzeczywistych, które pozwalają nam na lepszą interpretację środowiska. Środowiska rozumianego bardzo szeroko, bo to mogą być tereny zurbanizowane, niezurbanizowane. Jest tego naprawdę, naprawdę sporo i zajęcia z teledetekcji mają w pewien sposób przygotować studentów do wykorzystywania tych jakże często złożonych zestawów danych. Różnego rodzaju analizy, które studenci wykonują, mają ich przygotować do tego, żeby w pełni świadomie tak dobierać narzędzia, aby uzyskiwać aktualne informacje o zmianach, o środowisku, aby potrafili je interpretować i wykorzystywać, jak i na samych studiach, jak i później podczas swojej pracy zawodowej.
Studenci analizują różnego rodzaju obszary. Polska jest bardzo złożonym krajem. Oczywiście dotyczy tego naszego kierunku w głównej mierze te takie zagadnienia ruralistyczne, czyli te wszystkie tereny wiejskie, podmiejskie, ale również zajmują się czysto terenami zurbanizowanymi. Także taki bardzo szeroki przegląd różnego rodzaju metod danych pozwala im na w pełni wykorzystanie tego potencjału tych technologii, jak i możliwości, które dają poszczególne narzędzia zagregowane w różnego rodzaju softach, które są dla studentów udostępnione. W ramach swoich prac, w ramach zapoznawania się z tymi danymi, studenci mogą wykonywać coraz bardziej zaawansowane analizy przestrzenne. Analizy przestrzenne, które wnoszą nową jakość w te wszystkie dane, które zbieramy, bo my do tej pory bardzo często dane wykorzystywaliśmy, archiwizowaliśmy je, ale dopiero rozwój technologii teledetekcyjnych, technologii GIS-owych umożliwił wykonywanie szeregu analiz przestrzennych, jakby chociażby zasięgi powodzi, gradacji różnego rodzaju szkodników, susze fizjologiczne. To są wszystko analizy, które studenci wykonują na bieżąco podczas tych naszych zajęć. Korzystamy z różnego rodzaju zbiorów danych. Nie sposób tutaj wspomnieć o danych satelitarnych. Mamy kapitalne projekty, między innymi realizowane przez Europejską Agencję Kosmiczną, projekt Copernicus. W ramach tego programu mamy możliwość pozyskiwania danych z satelity Sentinel. Są to dane darmowe dla całego kraju. Możemy te dane wykorzystywać i w skali takim ponadregionalnym wykorzystywać je chociażby do analizy zniszczeń z tytułu chociażby nawałnic, które miały ostatnio miejsce. Kolejnym portalem, z którego nasi studenci skorzystają i pobierają dane, to jest Geoportal, nasz krajowy zasób danych, który umożliwia pozyskiwanie szeregu różnego rodzaju zobrazowań teledetekcyjnych z różnych terminów. Warto o tym wspomnieć, że studenci mogą pracować nad danymi sprzed kilkudziesięciu lat. Dzięki temu mogą modelować zmiany zachodzące w przestrzeni, zachodzące w czasie, odnosić je do tych problemów, które mamy teraz, szczególnie w kontekście rozwoju urbanistyki, w kontekście rozwoju, w kontekście zmiany lokalizacji swojego bytowania, w kontekście określenia planów zagospodarowania przestrzennego, studium. To są wszystko rodzaju dane planistyczne, które również opierają się o te dane teledetekcyjne. Mogą być różnego rodzaju, chociażby typowe dane, zobrazowanie w barwach naturalnych, gdzie bardzo szybko, nawet nie będąc wybitnym specjalistą, jesteśmy w stanie zinterpretować, rozpoznać budynki, infrastrukturę techniczną, mieszkaniową, kwestie rozpoznawania wegetacji. To są wszystko elementy, które wpływają na proces planowania i nasi studenci właśnie są przygotowani do tego, aby te dane móc wykorzystywać i móc je następnie dalej przetwarzać i udostępniać. To jest bardzo ważne.
Nasi studenci korzystają z różnego rodzaju portali informacyjnych. Rozwój różnego rodzaju technologii, udostępniania tych danych pozwala nam na ich wykorzystanie, chociażby za pośrednictwem projektu ISOK, projekt o znaczeniu krajowym udostępniającym dane o powodziach. Informacje kluczowe w kontekście zagospodarowania przestrzennego, tworzenia planów, które będą minimalizować ryzyko. Nasi studenci są w stanie tego typu plany również zrealizować, je wykorzystywać, chociażby dla celów planowania przestrzennego. Kolejny projekt, projekt SOPO udostępniający dane o geozagrożeniach, w tym przypadku ze szczególnym uwzględnieniem osuwisk. Te tereny niestabilne są bardzo istotne z punktu widzenia prowadzenia gospodarki przestrzennej, projektowania, modelowania sposobów zagospodarowania poszczególnych przestrzeni. Oczywiście te wszystkie informacje, o których tutaj rozmawiamy, nie mogły być udostępnione, wykorzystywane bez odpowiedniego softu. W ramach zajęć ze studentami udostępniamy im w pełni wysokiej klasy soft firmy Esri, firmy Envi. To są jedne z najlepszych softów, które są dedykowane do pracy z zasobami teledetekcyjnymi. Między innymi z tego typu softów studenci mogą korzystać na naszych salach komputerowych, a z tytułu pandemii korzystają z nich zdalnie. Także udostępniliśmy w pełni otwartą licencję tego softu i mogą bez szkody dla siebie z tych danych i z tych materiałów i narzędzi korzystać. Oczywiście obraz to nie jedyny element, który mamy możliwość jakby tutaj zwizualizować. Teraz bardzo prężnie rozwijany jest segment tych technologii trójwymiarowych, odzwierciedlających rzeczywistość w przestrzeni 3D. Dzięki różnego rodzaju narzędziom i możliwościom mamy techniczne możliwości do tego, aby wizualizować w przestrzeni trójwymiarowej tą przestrzeń. Mamy możliwość dokonywania pomiarów, wizualizacji kwestii wegetacji, kwestii infrastruktury budowlanej, tak ważnych aspektów, które wpływają na współegzystowanie i w jakiś sposób ukierunkowują nam możliwości rozwoju i planowania przestrzeni, szczególnie w środowisku miejskim, podmiejskim, gdzie jest naprawdę bardzo dużo konfliktów o podłożu społecznym, z którymi możemy się mierzyć chociażby przez pryzmat wykorzystywania tych nowych technologii. I coś, o czym warto również wspomnieć, idąc z duchem czasu, bardzo prężnie rozwijamy i aktualizujemy również nasze narzędzia techniczne i chcemy, aby nasi studenci też mogli korzystać jakby z tych takich bardzo nowatorskich narzędzi. Mówimy tutaj w tym momencie o segmencie droniarskim. W ramach naszych zajęć staramy się, aby studenci mieli dostęp do bardzo szerokiej palety bezzałogowych statków powietrznych, które są wyposażone w różnego rodzaju sensory, od klasycznych kamer RGB aż poprzez kamery multispektralne. Dzięki nim mogą pozyskiwać dane aktualne, dzięki nim mogą sprostać tym nowym oczekiwaniom w kontekście modelowania zjawisk o charakterze klęskowym, inwentaryzacji, monitoringu poszczególnych aspektów, które mogą się zdarzyć w przyszłości.
Generalnie jest to przyszłość, która no w te mury również weszła i staramy się na bieżąco z tych danych korzystać. Te drony również są udostępniane dla studentów w ramach zajęć. Staramy się razem z nimi wykonywać poprawnie naloty. Zwracamy im szczególną uwagę na kwestie bezpieczeństwa lotu, uprawnień, kwestie ograniczeń lotu, które mogą się pojawić w różnego rodzaju sytuacjach. Staramy się, żeby mieli kompletne informacje w kontekście, jak przeprowadzić tego typu naloty, jak wykorzystać te dane, a dzięki narzędziom, które im udostępniamy, zarówno tutaj na sali, jak i poprzez zajęcia zdalne, mają możliwość kompleksowego podejścia do tych danych, kompleksowego sposobu ich wykorzystywania i w konsekwencji wykorzystywania. Także ze swojej strony chciałbym tutaj właśnie zwrócić szczególną uwagę, że pomimo pandemii, pomimo tych wszystkich problemów, z jakimi się tutaj mierzymy, studenci w ramach tych naszych zajęć z teledetekcji i fotogrametrii otrzymują pełen zakres wiedzy, z których mogą bezpośrednio, których informacje mogą bezpośrednio przełożyć na swoje dalsze kierunki rozwojowe. Dziękuję.